No właśnie, wspominając o to, jak mówię, tak, jakby to jest ten obraz tego Bizancjum, który no właśnie nagle stoi, te konkretne historie konkretnych władców stoją w sprzeczności właśnie z takim schematycznym obrazem statycznego, niezmiennego systemu, ponieważ to jest cesarstwo, które w zdumiewający sposób potrafi, mówiąc współczesnym językiem, promować ludzi, no właśnie energicznych i inteligentnych. Tak? Może nie można nazwać tego merytokracją, ale już gdzieś jest blisko tak naprawdę. Skądinąd właśnie trochę jakby z jednej strony to jest taki obszar, który nawet historycy często zaniedbują, tak, to Cesarstwo Bizantyjskie, ale upomniała się o nie w ostatnich latach literatura i to literatura bardzo niskich lotów. Mianowicie ze zdumieniem odkryłam w pewnym momencie, że sama jestem w stanie wymienić co najmniej trzy powieści z tak zwanego fantasy, szeroko rozumianego, które się dzieją w świecie, który jest modelowany na Bizancjum. Tak? To znaczy, tak jak mówiłam wcześniej, że dla klasycznego fantasy, takiego jeszcze wywodzącego się z XIX wieku, to właśnie średniowiecze, rycerze, smoki, rycerskie przygody są tą podstawowym jakby tworzywem. No to teraz pojawiają się w tej literaturze fantastycznej jakby różne nowe nurty, tak szuka się czegoś innego i jest kilka takich momentów historycznych, które szczególnie przykuwają uwagę właśnie tych pisarzy fantastyki. Bizancjum jest interesujące między innymi właśnie dlatego, że na przykład jest właśnie co najmniej jeden taki cykl fantasy, który opowiada historię bohatera, który się rodzi w chłopskiej chałupie, a potem zostaje cesarzem. Przy czym, jak się przekonałam z kolei czytając potem Runcimana, ta historia jest wzorowana na historii bardzo konkretnego cesarza bizantyjskiego, tylko w tej wersji powieściowej brakuje jednego elementu, bo w rzeczywistości był sobie taki właśnie facet, który z bardzo niskiego statusu dochrapał się tytułu cesarskiego, tylko on jeszcze po drodze był kochankiem cesarza. Też można było w ten sposób, nie tylko w Bizancjum zresztą, zrobić karierę. Akurat w powieści jakby powody awansu głównego bohatera są trochę inne. Natomiast no właśnie jakby ten pomysł, tak, gigantycznego imperium, bardzo złożonego, bardzo skomplikowanego, w którym jakby tego rodzaju kariera jest możliwa i nawet jeszcze imperium, które sąsiaduje z bardzo różnymi ludami, będącymi niejako na różnym szczeblu rozwoju, no właśnie się okazał w pewnym momencie dla literatury fantastycznej bardzo jakiś taki frapujący. To jest książka na przykład takiego pisarza, jedną przyniosłam tutaj, to jest taki, bo to jest akurat taki pisarz, który w świecie fantasy uchodzi za ambitnego, więc pomyślałam, że nie będę wam nieambitnej literatury, nie będę wam pokazywała, ale pokażę wam ambitną fantastykę. Ambitna jest moim zdaniem mniej ciekawa niż nieambitna, ale No tutaj jakby już na poziomie tytułu widzimy oczywistość pewnych aluzji, bo książka nazywa się Pożeglować do Sarancjum, a otwiera ją, a nie, nie otwiera jej, ale być może gdzieś tutaj jest, a jest, tak. Jest gdzieś cytowany poemat bodajże, już nie pamiętam, czy chyba Yeatsa po prostu, który właśnie mówi o żeglowaniu do Bizancjum, tak, i z tego jest wzięty tytuł, z tego jest wzięta ta nazwa Sarancjum, tak, która w tej powieści właśnie zastępuje to cesarstwo, co? Tak, ja jeszcze chciałam pokazać parę obrazków, ale to tak, to możemy zapalić światło, bo tu już za oknem się zrobiło ciemniej. I właśnie te postacie, o których wspominałam, tak, bardzo żywo odmalowane przez historię, jak właśnie Justynian, Teodora, wielki generał Belizariusz, czy nawet właśnie sam Prokopiusz z Cezarei, oraz właśnie ta dziwność tego bizantyjskiego cesarstwa rzeczywiście ewidentnie działają na wyobraźnię właśnie części autorów. Natomiast taka książka, która w ogóle się bawi, która jest oczywiście temu Pożeglować do Bizancjum, czyli temu wierszowi właśnie Yeatsa bodajże jakby tytuł swój zawdzięcza, połowę tytułu zawdzięcza ten dzisiejszy wykład, a druga połowa tytułu z kolei zaczerpnięta z innej powieści znanego nam wszystkim cudownego, niestety zmarłego niedawno Umberto Eco, który, jak wiadomo, był między innymi mediewistą i w związku z tym oprócz Imienia Róży napisał jeszcze powieść Baudolino, która, no Imię Róży to jest jakby przy okazji bardzo porządny kryminał, tak? To się daje czytać na wielu poziomach, między innymi właśnie jak bardzo porządny kryminał. Z Baudolino ma inny charakter i to jest trochę inna powieść, tam jest więcej tak naprawdę, tam jest, fabuła jest gorzej skonstruowana, mówiąc wprost, ale rama tej powieści jest dokładnie taka, że jest sobie XIII wiek, krzyżowcy właśnie zdobywają Konstantynopol, o czym za moment powiem trochę więcej, i nasz bohater tytułowy zaczyna opowiadać swoje życie właśnie w takim dziwnym momencie kompletnego chaosu i to się wszystko, jakby jego życie się dzieje generalnie w najróżniejszych miejscach. Tak? Umberto Eco w tej powieści prowadzi nas zarówno przez średniowieczną Europę, jak i wyprowadza nas z tej Europy i prowadzi nas do świata fantazji średniowiecznych Europejczyków, bo tytułowy bohater odbył podróż, a jakże, na wschód i na tym wschodzie właśnie najróżniejsze cuda znalazł i zobaczył. I o tych cudach opowiada, no ale właśnie ramą spajającą całą tę powieść jest właśnie Konstantynopol. Jakby opowieść, którą główny bohater snuje, ona jest snuta właśnie w Konstantynopolu. No właśnie.
Dla Europy Zachodniej w średniowieczu Konstantynopol to jest bardzo skomplikowane miejsce. To znaczy, z jednej strony, no on jest dosyć daleko, tak? I jakby mało jest takiego jakby po Justynianie, czyli po tym, kiedy już ta część została jakby na nowo się odłączyła, tak, od Bizancjum. Opowiadaliśmy o tym, że tutaj się różne rzeczy dzieją generalnie. Tu Frankowie, tu przyjdą Longobardowie, tu przyjdą za chwilę Arabowie i to cesarstwo bizantyjskie po Justynianie się właśnie, jak mówię, skurczy do Azji Mniejszej i Bałkanów. Natomiast no, oczywiście ta Europa Zachodnia zdaje sobie sprawę z tego, że coś takiego właśnie jak Konstantynopol, jak Bizancjum istnieje. Nawiasem mówiąc, oczywiście Konstantynopol to jest miasto, które zostało założone przez Greków w VIII wieku przed naszą erą, wtedy nazywało się Byzancjon. Konstantynopolem stało się, kiedy cesarz Konstantyn uczynił je drugą stolicą imperium w IV wieku naszej ery i stąd samo miasto można nazywać wymiennie, tak można mówić Bizancjum albo Konstantynopol. Cesarstwo nazywamy cesarstwem bizantyjskim, przy czym ono samo nazywało się cesarstwem rzymskim generalnie i tak też było zwykle nazywane przez na przykład muzułmanów, tak, którzy mówili o Rzymianach generalnie, a czasami o Grekach. Ono przede wszystkim w swoim nazewnictwie takim oficjalnym podkreślało właśnie swoją ciągłość, jakby to, że jest bezpośrednią, nawet nie tyle dziedzicem, tak, to jest po prostu cesarstwem rzymskim, tym, które nie upadło, tak, tą, jakby tym, a Konstantynopol jest drugim Rzymem po prostu. No więc, jak mówię, średniowiecze zdawało sobie sprawę z istnienia tego cesarstwa, nawet jeśli nie miało z nim specjalnie bezpośrednich kontaktów. I to widać na przykład w bardzo ciekawym momencie, czyli w roku 800 naszej ery, kiedy ówczesny król Franków Karol, zwany Karolem Wielkim później, jest akurat w Rzymie na Boże Narodzenie i w tym Rzymie papież obwołuje go cesarzem rzymskim. I teraz dzieje się kilka rzeczy naraz. To znaczy, po pierwsze, jak twierdzą biografowie Karola Wielkiego, Karol był niezadowolony z tego faktu. Po drugie, jak wynika już z takich źródeł bardziej pośrednich, on generalnie chciał zostać cesarzem, ale on doskonale wiedział, że cesarstwo prawdziwe jest tutaj. I w związku z tym chciał zostać cesarzem, ale szukał sposobu na to, żeby zostać nim jakby właśnie z aprobatą Konstantynopola. Co więcej, tak się akurat składało, że dokładnie w roku 800, czyli wtedy, kiedy Karol został koronowany cesarzem, na tronie w Konstantynopolu po raz pierwszy i jedyny w historii Bizancjum zasiadała kobieta.
Tak zwana cesarzowa Irena. Jej kariera była mniej spektakularna niż kariera Teodory, bo ona była po prostu matką cesarza i najpierw panowała jako regentka swojego syna i takich przypadków w historii Bizancjum było trochę, tak? Znaczy matek, które na przykład właśnie kiedy ich synowie byli mali, sprawowały regencję, no tylko jakby zwykle jest tak, że jak syn osiąga wiek dorosły, no to taka matka musi ustąpić, a Irena nie ustąpiła. I nie dość, że nie ustąpiła, to jeszcze niestety jej właśni stronnicy tego jej syna zamordowali z jej dużą aprobatą. I ona zaczęła nawet używać nie tytułu cesarzowej, tylko właśnie tytułu króla. Basileus, czyli król, to był najbardziej to był oficjalny tytuł władców w Konstantynopolu. Krótko rządziła, bo ją jednak dosyć szybko zamordowano. No ale dokładnie w tym roku 800 to ona była na tronie. I wiele wskazuje na to, że Karol Wielki tak naprawdę marzył o tym, żeby ją poślubić. To znaczy, że on rzeczywiście uważał, że prawdziwym cesarzem będzie właśnie wtedy, kiedy jakby złączy swoją władzę, akurat on miał wtedy bardzo duże państwo pod swoimi rządami, z tronem konstantynopolitańskim i widział swoją szansę właśnie w tym, że tam akurat zasiadała samotna kobieta na tym tronie. Tak? Inicjatywa papieża była przedwczesna z tego punktu widzenia. Papież właśnie z kolei wykorzystał fakt, że nie było prawdziwego cesarza, tylko jakaś baba uzurpatorka i w związku z tym można było uznać, że tytuł cesarski jest niejako wolny w tym momencie. Można było go nadać Karolowi, jakby wyprzedzając jego własne dyplomatyczne manewry i tym samym wskazać też całej Europie Zachodniej, że to papież, biskup Rzymu jest tym, który może kogoś wybrać i namaścić cesarzem. Tak? To też był przecież akt polityczny. Natomiast no, ewidentnie w koncepcji Karola cesarstwo było właśnie tu, w tym miejscu i należało, jeżeli to starać się o tę koronę cesarską przychodzącą stąd.